Hej dziewczyny! Po dłuższej nieobecności wracam do Was i postanowiłam, że dzisiaj nagram dla Was tutorial makijażowy, w którym pokażę trochę wersję ślubną, trochę wieczorową. Z racji, że jesteśmy w klimacie ślubnym, w klimacie weselnym, dla tych, które poszukują jakiejś inspiracji makijażowej na swój ślub, szukacie makijażu jako gość na wesele, jeżeli zależy Wam na ładnym makijażu, na ładnym wyglądzie, to postanowiłam taki tutorial dzisiaj dla Was nagrać. Mam nadzieję, że trochę się zainspirujecie i coś z tego filmu wyniesiecie. Przetestujemy sobie trochę nowości, trochę ostatnio mi ich zdobyło i jest parę rzeczy, których jeszcze nie testowałam, a dzisiaj przetestuję specjalnie dla Was. Także kilka słów ode mnie w kwestii kosmetyków, a tymczasem zapraszam Was do oglądania dalej. Najpierw górną powiekę pokryję sobie korektorem. Korektor posłuży mi jako baza. Dzisiaj będzie to korektor z Catrice w numerze 010. I czarną kredką obrysuję sobie tutaj linię rzęs i troszkę sobie ją rozetrę. Moją kredką dzisiaj będzie czarna kredka z Manhattanu. I tutaj przy linii rzęs sobie przyciemniam. Teraz biorę taki ścięty pędzelek i rozcieram. Biorę sobie pędzelek i tutaj pod łukiem brwiowym zmatuję sobie beżowym cieniem.
I w ten sposób przygotowałam sobie powiekę. Następnie sięgam po taki ceglasty cień, jest to cień z Kobo 112 i będę sobie nakładać go tutaj na górze załamania powieki, po to, żeby uzyskać właśnie taką głębię w makijażu. I posłuży mi ku temu pędzelek z Zoewy numer 231 i nakładam wzdłuż. Wracam do pędzelka 228 i rozcieram sobie. Następnie sięgam po ciemnobrązowy cień. Jest to cień z Kobo numer 116 i tym cieniem będę sobie przyciemniać tutaj kącik oka. I będę starała się budować sobie kącik oka, aby on był najciemniejszy. Następnie sięgam już po czarny cień i będzie to też cień z Kobo. To jest jeden z najbardziej napigmentowanych czarnych cieni, jaki mam w swoich zbiorach. Jest to numer 128. Także dla tych, które szukają naprawdę bardzo napigmentowanego cienia, to ten z Kobo właśnie taki jest. I tak samo jak było z tym brązowym cieniem, również będę sobie go nakładać tutaj w zewnętrznym kąciku oka. I tym samym pędzelkiem przyciemniam sobie jeszcze bardziej kącik. Wracam do blendowania cieniem 228 z Zoewy, cieniem pędzlem. <laughs> I blenduję do momentu, aż cieniowanie będzie mnie zadowalać. Nie przejmuję się, że tutaj mam za dużo cienia, oczywiście potem sobie to sprzątnę. To teraz sięgnę po pigment z Inglota. Pigment w numerze 06. Jest to taki brąz, który opalizuje trochę na różowo, trochę na fiolet, ale przemawia za nim bardziej brąz niż ten róż i fiolet. Będę nakładać sobie go tutaj przede wszystkim na centralną część powieki. Posłuży mi do tego pędzelek z Zoewy 2, 3, 4, czyli takim płaskim, precyzyjnym pędzelkiem. Będę wklepywać sobie ten cień na środek powieki. I co mi posłuży, żeby ten cień dobrze mi się przykleił? Będzie to Fix Plus z MAC'a. Pigmenty dobrze przyklejają się na mokro, na sucho niestety nie utrzymują się, także muszą mieć jakąś mokrą podstawę. Tą podstawą będzie właśnie Fix Plus. I spryskuję sobie właśnie w ten sposób pędzelek. I tutaj to, co mam na zakrętce, nałożę sobie na powiekę i nakładam. I w ten sposób mieni mi się ten pigment. Aby rozświetlić sobie tutaj wewnętrzny kącik, posłuży mi tutaj cień KIKO w przepięknym złoto, takim srebrnym odcieniu. I on posłuży mi jako rozświetlenie, jak i jako jeszcze jeden taki punkt rozświetlający spojrzenie i będę go nakładać w wewnętrznym kąciku. Mogę sięgnąć po ten sam pędzel, lepiej się właśnie te odcienie wyblendują razem. I nakładam. I tak samo przepięknie się mieni. Najlepiej też ten cień nakładać trochę zwilżonym pędzelkiem, żeby też lepiej trochę przykleił się do powieki.
I tak przygotowaną powiekę uważam za skończoną. Następny krok, jaki poczynię, to będą rzęsy, przepiękne rzęsy z AliExpress. Rzęsy instagramowe, jak oglądacie może tutoriale tych wszystkich makijażystek, to one wklejają właśnie takie mega bogate rzęsy z dużą ilością włosków i ja na AliExpress na takie rzęsy trafiłam. Nie wiem, jak wyglądają na oczach, to jest mój pierwszy egzemplarz, także dzisiaj sobie przetestuję i rzęsy wkleję już poza kamerą, żeby tutaj już nie przedłużać. I tak prezentuje się jedne i drugie oko. I jeszcze raz możecie zobaczyć, jak przepiękne są te rzęsy i już jaką robotę robią. Także nie ma co mówić, ale rzęsy to jest 80% sukcesu i zawsze po prostu robią mega dużo, tak jak jest w tym przypadku. No ale zależało mi też, żeby jednak postawić na te rzęsy, ale żeby coś na tej powiece też się błyszczało i działo, żeby te rzęsy nie przyćmiły całego makijażu. A teraz skupimy się na twarzy. Zwykłym tonikiem ulubionym z Ziai sprzątnę sobie. I tak, jeżeli chodzi o twarz, baza rozświetlająca z MACa. Oczywiście, jeżeli macie skórę tłustą, przetłuszczającą się, ja taką bazę Wam odradzam. Twarz będzie szybko Wam się wyświecać, także uzyskacie na tym, że Wasza twarz na zdjęciach, czy po prostu na żywo będzie wyglądała na tłustą, makijaż będzie się błyszczał, ale to nie o to chodzi. Ja dzisiaj chcę, żeby mój makijaż był świeży, bardzo wiosenny, nie chcę po prostu na maksa matowić swojej skóry. A ta baza ładnie po prostu rozświetla skórę i na tym mi dzisiaj zależy. Jeżeli chodzi o podkład, podkład z Diora, Diorskin Nude w odcieniu 031, o takim ładnym, żółtym odcieniu. W ogóle ten podkład to jest prze-mega produkt, ja go bardzo lubię, do cer dojrzałych jest znakomity. Ja jeszcze cery dojrzałej nie mam, ale dzisiaj sobie go użyję i dzisiaj zobaczycie, jak przepięknie na twarzy ten podkład wygląda.
Oczywiście Beauty Blenderem wklepuję sobie w całą twarz. Jaki korektor? Korektor rozświetlający, zwykły korektor z L'Oreala Lumi Magique. I on też ładnie kryje, jest taki trochę rozświetlający. Ja dzisiaj po prostu sobie go użyję. I w kształcie tutaj litery V nakładam sobie pod oczy. Korektorem oczywiście wychodzę. Staram się aż tak w stronę skroni, aby jednak rozświetlić całą tutaj partię pod oczami. I jeżeli chodzi o konturowanie twarzy, dzisiaj pokonturujemy sobie na mokro. I mam tutaj nowy produkt Tom Ford w odcieniu 01 Intensity One i jest to taki chłodno-ciepły odcień bronzera, także mam nadzieję, że na mojej karnacji będzie wyglądał dobrze. Wiem, że ta dwójka jest taka dosyć ciemna i bardzo chłodna i zazwyczaj większość sięga po ten odcień, no ale zobaczymy, nie testowałam, dzisiaj sobie zobaczę, jak z tym w ogóle się pracuje. Taki pędzelek 112 z Zoewy, właśnie typowy do konturowania i nabieram sobie produktu. Pamiętajcie, żeby tutaj te włoski, które mamy, podnosić, żeby za dużo produktu nie wdarło nam się między te włoski. I konturuję. Oczywiście mój długi nos też przyda się, żeby go <laughs> trochę skrócić i wykonturować. I jeżeli chodzi o konturowanie nosa, to trzeba pamiętać o tym, aby te konturowanie nie było za daleko, bo jeżeli nałożymy sobie go gdzieś tutaj, to jeszcze poszerzymy sobie nos, a staramy się im bliżej środeczka nosa, tym bliżej tym właśnie bronzerem sobie tutaj jedziemy. Mniej więcej w ten sposób. I oczywiście, jeżeli ktoś ma długi nos, tak jak ja, to oczywiście pamiętamy tutaj, aby tą część również sobie skrócić. I jak widzicie, mój nos w ogóle inaczej już wygląda. No, to konturowanie jest fajne i tylko trzeba czasami pamiętać, że można sobie też krzywdę zrobić. I trochę broda.
Tutaj boków twarzy nie będę sobie konturować, nie chcę sobie zrobić krzywdy, bo zazwyczaj tutaj można sobie najbardziej krzywdę zrobić. I Beauty Blenderem będę sobie blendować. Dosyć ładnie ten produkt się blenduje. No i jest dobrze napigmentowany, to też o to chodzi, że jednak gdzieś tam przy blendowaniu nie znika z twarzy. No i nosek. Dobra, przypudrujemy sobie okolice oczu. Puder z Inglota Freedom System HD. Taki ładny, żółciutki, dosyć rozświetlający puder. I pędzlem z Zoewy 114 o takim płaskim, spiczastym kształcie. Przypudruję sobie okolice pod oczami. Oczywiście pamiętamy, żeby nadmiar korektora jeszcze sobie wklepać, żeby nie został nam w załamaniach. Resztę twarzy przypudruję sobie meteorytami. Ja mam w odcieniu trójeczka medium i pędzlem z Zoewy. O, nie mam numerku, starł mi się. No w zasadzie <laughs> takim i owakim. Takim pędzlem w zasadzie do pudru zwykłym, najzwyklejszym.
Dobra, teraz wykonturujemy sobie już na sucho. Dzisiaj będzie to Anastasia Beverly Hills Light Medium, czyli ta chłodna, słynna paletka z Anastazji. Jeszcze jej nie używałam, także dzisiaj to mój pierwszy raz z tą paletą. Dobra, pędzelek z Zoewy 105 z wersji bambusowej. Właśnie tym pędzlem dobrze mi się bronzer nakłada, dobrze mi się tą twarz konturuje. I te dwa cienie sobie pomieszam. I zobaczymy, jak tutaj się z tym pracuje, ale myślę, że dobrze, że opinie jednak są dobre i bez niczego się to nie wzięło. Już tutaj ładnie nam się te policzki podkreślają. I tutaj trochę czółko, wzmacniamy konturowanie. Jeżeli chodzi o róż, to posłuży mi dzisiaj paleta Zoeva Coral Spectrum i sięgnę po ten taki koralowo świetlisty róż. Wygląda przepięknie, jest to taki róż o koralowym odcieniu. Ładnie opalizuje, także tutaj też do większości karnacji ładnie się sprawdzi. I tym właśnie różem się dzisiaj pobawię. Pędzel Zoeva 127, taki typowy pędzel do różu. I tym cieniem sobie dzisiaj przyróżowię twarz. Lekko podnoszę policzki i nakładam. I porozcieram. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to posłuży mi dzisiaj paleta rozświetlaczy z Anastazji, Anastasia Beverly Hills, Glow Kit o wdzięcznej nazwie That Glow i jest to taka paleta czterech ciepłych rozświetlaczy i ja dzisiaj po ten rozświetlacz sobie sięgnę. Pędzelkiem do rozświetlacza z Zoevy też 105, to jest ten sam pędzel, którego używam do bronzera. I tutaj na szczyty kości policzkowych.
Widzicie, jak się przepięknie mieni? Trochę na grzbiet nosa. Oczywiście, jeżeli mamy długi i garbaty nos, tak jak ja, to tego rozświetlacza, z tym rozświetlaczem po prostu nie przesadzamy, żeby nie podkreślić sobie jeszcze i nie uwydatnić tego nosa. I kupidyna ust. Brwi już mam zrobione. Teraz skupmy się na dolnej powiece. Dolną powiekę będę podkreślać tym ciemnym cieniem z Kobo w numerze 016 i będę sobie przyciemniać kącik zewnętrzny. I teraz będę sobie rozcierać tą ciemną linię tym właśnie ceglastym cieniem, którego używałam tutaj na górną część powieki i odrobinę na pędzelek i rozcieramy. I teraz będę rozświetlać sobie tutaj zewnętrzny kącik oka. Posłuży mi do tego cień KIKO, który nakładałam tutaj na centralną część kącika wewnętrznego. I rozświetlam sobie spojrzenie. I wytuszuję sobie dolne rzęsy. Tusz z My Secret Effect Volume Mascara, czyli ten właśnie, który bardzo lubię, o którym często mówię i często właśnie po niego sięgam.
I na usta dzisiaj wędruje pomadka z Golden Rose Velvet Matte w numerze 26. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że taka wersja przypadnie Wam do gustu. Brązowe oczy, takie jak moje, dobrze czują się w takim makijażu i w takim makijażu ja też osobiście dobrze się czuję i uważam, że taki makijaż ślubny zagości na moim ślubie. Jest to taka wersja trochę mocniejsza, niezbyt kolorowa, ale też niezbyt stonowana, czyli dla Was, które uwielbiają podkreślone oczy, zdrowy wygląd skóry. Taka wersja makijażowa na pewno przypadnie do gustu. Ja bardzo dobrze czuję się w takiej wersji makijażu. Uważam, że zdecydowanie powinniśmy podkreślać oczy, wydobywać je na zewnątrz i wybierać po prostu takie cienie, które nam ku temu posłużą. Mam nadzieję, że przypadło Wam do gustu. Do zobaczenia.